Chcę Wam pokazać getry, które są dostępne u nas w sklepie. Są to inaczej nazywane ocieplacze, które mają za zadanie utrzymać w cieple rozgrzane już stopy i rozgrzane kostki, czasami również łydki i kolana, w zależności od długości. To jest taka długość przed kolanko, to są dosyć krótkie getry z dżecikami. To jest dokładnie ten sam produkt, tylko że już bez dżetów. I zobaczcie, tutaj mamy taką specjalną dziurkę na obcasik. Dzięki temu getry mają jeszcze jedną dodatkową funkcję. Chronią buty przed przecieraniem. Drugi model, ta sama długość, ale zobaczcie na strukturę. Jest troszeczkę inna struktura. Tutaj mamy grubiej tkaną, tutaj mamy delikatnie tkane i one mają takie delikatne futerko. Są bardzo mięciusieńkie. Jedno i drugie to 100% akryl. Ta sama długość, ale już nie mamy dziurki na obcas, tylko zakończone są takim ściągaczem. Przydadzą się nam szczególnie przy butach sportowych. Te ocieplacze już będą za kolano, czyli tamte były przed kolano, bardziej chroniące kostkę, te już mamy za kolano. Zobaczcie już, jakie są długie, również takie mięciusieńkie, futerkowe i jeszcze dłuższe, zazwyczaj używane przez baletnice, ponieważ są to takie getry, zobaczcie, jakie długie, aż się nie mieszczą, aż tutaj pod biodro samo, czyli bardzo, bardzo długie, również z dziurką na obcas. Tutaj mam getry klasyczne marki Parus z dziurką na obcasik. Tutaj mamy dziurkę, uszyte z bawełny. Bardzo fajny produkt na lato, bo nie grzeją się nam aż tak bardzo nogi. No i nowość teraz, zakolanówki. Mamy zakolanówki w wersji dla dzieci, również z dziurką na obcas. Dla dzieci dlatego, że są troszkę szczuplejsze. I wersja dla dorosłych, tak samo z dziurką na obcas i z charakterystycznym ptaszkiem, wszystko uszyte z bawełny. Polecamy, bardzo modne w tym sezonie, krótkie getry firmy Parus. Są to getry, które nakładamy na łydki, nie na same kostki, więc takie nałydkowe, bardziej ozdobne niż funkcjonalne. Zobaczcie, mogą być w takim czerwonym kolorze bądź czarnym. Z firmy Parus mamy również getry letnie, wersja letnia, uszyte z mięciutkiej dzianinki, z której są uszyte wszystkie stroje firmy Parus. I mamy taką wersję na łydki, ozdobną dla dorosłych i dla dzieci, czy nieco szczuplejsze. Fajnie uzupełniają look, gdy trenujecie na przykład w shortach bądź w body.